Siemaneczko, witam wszystkim i przestrzegam, nie dajcie się złudzeniom, jako niby złotym środkiem osiągniecie bardzo szybkie zyski, nawet i kilka tysięcy złotych za jeden dzień. Otóż tutaj niby ktoś tam podstawia, że Szymon Hołownia zdradza jakiś sekret, bla bla bla. Tutaj wszystko pięknie pokazane, jak to miał wypłacane pieniądze, transfery. To wszystko to jest po prostu bajka wyssana z palca, żeby szukać takich naiwnych ludzi, jak tych, którzy się na to łapią, a łapią się na to, bo nigdy nie będzie brakować człowieka, który myśli, że za darmo po prostu dostanie miliony. Także zaraz wam coś pokażę. A tutaj niby, że brat bratu dał prezent. Wszystko ładnie, pięknie pokazane. Bla, bla, bla. Co wam chciałem pokazać? Już przewinę do tego momentu. Tych bzdur nawet nie chce mi się czytać. Bo to jest coś ciekawego, co po prostu ktoś nie dopracował na tej stronce. Tutaj pokazane krok po kroku, co trzeba zrobić. Wypróbuj tutaj, to także nie radzę już w to klikać, bo kto wie, co się pod tym odnośnikiem znajduje. Może jakiś wirus? Prawdopodobnie tak. Tutaj patrzcie się, niby komentarze i tyle polubień, nie? Komentarze, wow, jak to wszystko. Ktoś pisze jeszcze komentarz. Dobra, okej. Ja bym na przykład chciał jakiś komentarz polubić, nie? No bo widzę, tutaj jest tyle polubień. No to chcę klikać. O, przekierowało mnie na jakąś stronę, nie. Chcę klikać, nie? No 207, no chcę polubić, chcę polubić. No nie da się, no jedynie mnie tam gdzieś przekieruje, że niby zostało 37 minut, nie? Także nie da się dodać polubienia, chociaż ludzie inni jakimś magicznym sposobem polubili, nie? No niestety ja tego lajka nie dodam, nie? No nie da się. Także dzięki za oglądnięcie tego materiału. Nie daj się nabrać, nie daj wyłudzić swoich danych osobistych, osobowych, typu adres, e-mail, czy konta Facebooka i tak dalej, i tak dalej, bo dzięki temu taki oszust ma dostęp do twojej poczty e-mail i przez twoją pocztę e-mail wtedy rozsyła twoim znajomym i wielu ludziom takie podobne fejkowe strony. Także dzięki za uwagę, to by było na tyle. Trzymaj się ciepło, pozdrawiam serdecznie i nie daj się zrobić w balona. Cześć.